Nieznana zagadka archeologiczna, która ukrywa się na widoku i jest przez to kompletnie pomijana. Tysiące turystów odpoczywa w kurortach nieopodal niej, kompletnie nie wiedząc, co czai się za rogiem. Historia, której nie umieją opowiedzieć archeolodzy, wymykająca się jasnym wyjaśnieniom. Na małej słonecznej wyspie, którą znacie z plaż, a nie z prehistorycznej rewolucji, która powinna zmienić nasze myślenie o przeszłości. Prawdziwa tajemnica czeka tam, gdzie nikt się jej nie spodziewa. Megality Minorki, talayoty, taule i navety. Te budowle, one po prostu nie pasują do naszej historii. Minorka, najbardziej wysunięta na wschód wyspa hiszpańskich Balearów. Na pierwszy rzut oka istny turystyczny raj. Turkusowa woda, złote plaże, zielone wzgórza, ale pod tą rajską powierzchnią drzemie coś o wiele starszego. To prawdziwy skansen prehistorii pod gołym niebem. Na tej niewielkiej wyspie, mniejszej niż Warszawa, znajdziemy ponad 1500 prehistorycznych zabytków. To jedno z największych zagęszczeń takich miejsc na świecie, co sprawiło, że we wrześniu 2023 roku stanowiska archeologiczne Minorki Talajockiej wpisano na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. To dzieła tajemniczej kultury talajockiej, która rozwijała się tu od epoki brązu. Już około 1700 roku przed Chrystusem ci ludzie nie zostawili po sobie słowa pisanego, żadnej kroniki, która wyjaśniłaby nam ich świat. Zostawili tylko kamień. Konstrukcje tak dziwne, tak unikalne i tak zaawansowane, że archeolodzy do dziś zadają sobie dwa fundamentalne pytania. Jak to zrobili i właściwie po co? Zacznijmy od czegoś, co jest absolutnie wyjątkowe dla Minorki. Spójrzcie na to. Nazywa się to naveta, co po katalońsku znaczy mały statek. Nazwa nie jest przypadkowa. Ta masywna, megalityczna budowla naprawdę wygląda jak odwrócony kadłub statku. Najsłynniejsza z nich, naveta des Tudons, ma prawie 14 metrów długości i została zbudowana z idealnie dopasowanych kamiennych bloków, bez grama zaprawy. Archeolodzy są co do jednego zgodni. Navety były zbiorowymi grobowcami. W środku naveta des Tudons znaleziono szczątki co najmniej 100 osób, chowanych tam przez wieki między 1200 a 750 rokiem przed naszą erą.
Złożono ich do grobu z osobistymi przedmiotami, bransoletami, kościanymi guzikami i prostą ceramiką. To jednak nie wyjaśnia najważniejszego. Po co budować grobowce w kształcie statków? W niemal każdej kulturze statek to symbol podróży. Czy chodziło o ostatnią podróż w zaświaty? Być może, ale żadna inna kultura w Europie nie budowała tak monumentalnych, kamiennych statków dla swoich zmarłych. To pierwszy dowód, że mieszkańcy Minorki myśleli inaczej. Ich symbolika jest unikalna, a technologia zdumiewająca. Jak cywilizacja, która dysponowała jedynie narzędziami z brązu i kamienia, była w stanie tworzyć tak gładkie i precyzyjne konstrukcje. I tu robi się jeszcze dziwniej. To jest moment, w którym historia Minorki kompletnie wymyka się znanym nam schematom. Oto taula. Nazwa, podobnie jak naveta, pochodzi z języka katalońskiego i oznacza po prostu stół. Ale spójrzcie na to. To gigantyczne kamienne monumenty, zbudowane z dwóch potężnych bloków ułożonych w kształt litery T. Pionowy filar wbity jest w ziemię, a na jego czubku leży idealnie zrównoważona pozioma płyta. Największe z nich, jak Taula z Torralba d'en Salord, mają 5 metrów wysokości i ważą ponad 25 ton. Pomyślcie o tym przez sekundę. 25 ton. To waga kilku dorosłych słoni. Uniesiona i z chirurgiczną precyzją osadzona na szczycie kamiennego filaru. Oficjalna teoria mówi, że taulasy były sercem sanktuariów, miejscem kultu. Znaleziono przy nich ślady ognia i kości zwierząt, co sugeruje składanie ofiar. Niektórzy badacze wierzą, że mogły być symbolem bóstwa, tak jak krzyż dla chrześcijan. Inni, że miały znaczenie astronomiczne, bo większość jest skierowana na południe. Ale każda teoria rozbija się o to jedno pytanie: jak oni to zrobili? Jak ludzie z epoki brązu, bez dźwigów i zaawansowanych maszyn, którzy nawet nie używali koła do transportu, zdołali wyciąć, przenieść i ustawić te potwory z taką precyzją. To wyczyn inżynieryjny, który wydaje się wyprzedzać epokę o setki, jeśli nie tysiące lat. I co najważniejsze, taulasy są absolutnie unikalne. Nie znajdziecie ich nigdzie indziej na świecie, tylko tu, na Minorce. To tak jakby ta mała wyspa była poligonem doświadczalnym dla jakiejś zapomnianej, świętej technologii. Ale navety to nie jedyny zaskakujący sposób, w jaki ci ludzie chowali swoich zmarłych. W klifie nad zatoką Cala Morell odkryto coś jeszcze innego, spektakularną nekropolię 14 jaskiń, sztucznie wykutych w litej skale. To nie są proste groty, to istne miasto umarłych.
Używano go przez niewiarygodnie długi czas, od epoki brązu aż po czasy rzymskie. Niektóre z tych grobowców to skomplikowane konstrukcje z wewnętrznymi kolumnami, różnymi poziomami, a nawet dziedzińcami. Jedna z fasad posiada nawet zdobienia inspirowane architekturą klasyczną, co świadczy o kontaktach z innymi kulturami Morza Śródziemnego. To pokazuje, że równolegle do wznoszenia kamiennych nawet ta sama kultura z równą precyzją tworzyła podziemne pałace dla duchów, naśladujące prawdziwe domy. Jeśli navety pokazują unikalną duchowość, a taulasy niemożliwą technologię, to trzeci typ budowli, tak zwane talayoty, opowiada o skali i organizacji tej cywilizacji. Talayot to stożkowata wieża zbudowana z ogromnych, nieobrobionych kamieni techniką cyklopową. To najliczniejsze zabytki na wyspie. Zbudowano ich setki, rozsiane po całej Minorce, często na wzgórzach z idealnym widokiem na okolice. Wokół nich wyrastały całe osady, otoczone potężnymi murami. Talayoty były sercem tych społeczności. Ale po co je budowano? Tu zaczyna się prawdziwa debata. Być może były wieżami strażniczymi do wypatrywania wrogów z morza. To logiczne, ale część z nich leży w głębi lądu, bez żadnej strategicznej wartości. A może były to ufortyfikowane domy wodzów, symbole władzy i statusu, albo centra ceremonialne dla całej społeczności. Niezależnie od funkcji, ich liczba i solidność świadczą o jednym. Kultura talajocka była świetnie zorganizowanym, zamożnym i silnym społeczeństwem. To nie byli prości pasterze, to byli budowniczowie i inżynierowie. Stworzyli cywilizację zdolną mobilizować setki ludzi do wieloletnich, monumentalnych projektów. Cywilizację, która dominowała na wyspie przez ponad 1000 lat, aż jej schyłek zbiegł się z przybyciem Rzymian, co miało miejsce około 130 roku przed Chrystusem. Podsumujmy tę niecodzienną zagadkę. Grobowce w kształcie statków, płynące w zaświaty. Gigantyczne 25-tonowe kamienne stoły zbudowane przy użyciu zapomnianej technologii. Setki tajemniczych wież świadczące o potędze społeczeństwa, które je wzniosło.
Konstrukcje z Minorki nie pasują do niczego innego, co znamy ze starożytnego świata. Nie pasują do prostego obrazu epoki brązu z podręczników. Kiedy oficjalna historia mówi o prymitywnych plemionach, tysiące ton kamienia krzyczą o zaawansowanej, oryginalnej i zaginionej cywilizacji. Kim byli ci ludzie? Skąd wzięli swoją unikalną wiedzę inżynieryjną? Dlaczego wyrażali swoje wierzenia w tak monumentalny sposób? Czy byli odizolowaną anomalią, czy może ostatnim echem jakiejś starszej, zapomnianej wiedzy? Być może nigdy nie poznamy odpowiedzi. Kamienie uparcie milczą, ale ich obecność to potężne przypomnienie, że historia nie jest prostą linią. Jest pełna luk, zagadek i anomalii, które podważają wszystko, co wydaje nam się, że wiemy. A największe tajemnice czasami nie leżą w Egipcie czy Peru, ale czekają tuż pod naszym nosem. Na małej wyspie, na Morzu Śródziemnym. Co sądzisz? Która z tych budowli jest najbardziej zagadkowa? Navety, taulasy, a może talayoty? Skąd podobieństwo do Gobekli Tepe? Daj znać w komentarzach, jaka jest twoja teoria. Jeśli chcecie odkrywać więcej takich niewyjaśnionych tajemnic z przeszłości i miejsc, które nie pasują do naszej historii, subskrybujcie kanał i dołączcie do naszej podróży w nieznane. Dzięki za oglądanie.